Więc mamy Iveco. Pokażę Wam dzisiaj, jak w tym samochodzie wymienić baterię w kluczyku. Wewnątrz tutaj taką śrubkę metalową. Bierzemy cokolwiek takiego, albo śrubokręt, albo zaokrąglony nóż i przekręcamy tutaj, tak jak teraz to robimy. O, w ten sposób. Czyli o, przekręcone zostało. Następnie później ten element tutaj z tej strony podważamy delikatnie. Więc wyciągamy w ten sposób i wyciągamy tą część. Tutaj mamy zamontowaną baterię. Baterię, żeby wyciągnąć, to wystarczy ją pociągnąć. Bateria, która tu jest zamontowana, to jest CR2032. Następnie ją chcielibyśmy z powrotem wsadzić. O czym warto pamiętać? Na obudowie, tak jak tutaj widzimy, jest plus, a tylko z jednej strony jest plus. Więc z tej strony jest plus, na baterii z tej strony mamy też plus. Więc wsadzić baterię w ten sam sposób, żeby plus do plusa był, po tej właśnie samej stronie. Wsadzamy. Następnie przy montowaniu tego plastiku musimy pamiętać, że tu jest taki zaczep. Więc ten zaczep wchodzi pierwszy i pozostałą część plastiku wciskamy z powrotem. Dociskamy, aż dojdzie do obudowy, poczujemy opór. Następnie tą śrubkę przekręcamy w lewo, aż poczujemy opór. Mniej więcej w takiej pozycji już poczułem opór. Składamy kluczyk, sprawdzamy, czy wszystko działa. Oczywiście przyciski. W ten sposób wymieniliśmy baterię. Dzięki wielkie.